Excuse my lack of Polish freedom of speech.
Wyzwala magiczną moc i może wyczarować wszystko, co zechcesz. Rozumiesz? Widziałem go na własne oczy. Gdzie? Nieważne. Musimy sobie radzić bez niego.
Nie smakuje ci, mamo? Masz za ostre, co? Ale indyjskie jedzenie jest ostre.
Jakby polskich dań nie było.
Zamówić ci bigos?
No, jeszcze jakbyś sama ugotowała.
Ja nie gotuję, mamo, przecież wiesz.
I dlatego nie masz męża.
Jednego miałam, dziękuję bardzo. Nie zmuszaj się, dam kotu.
Zostaw. Zjem. Jeszcze się zwierzę zatruje. Kto to?
Policja. Widocznie sąsiedzi zgłosili znęcanie się nad dzieckiem.
He didn't know I would start thinking. Well, he knew that everyone who tries optimal nutrition starts to think healthily. For some it happens faster, for others slower.
Bądź czysty we własnych oczach. Strzeż się, żeby ktoś inny nie musiał cię oczyszczać. Patrz na miskę, którą masz przed sobą i spraw, by zaspokajała twoje potrzeby.
And I'm so tired of being here.
Suppressed by all my childish fears.
And if you have to leave, I wish that you would just leave, 'cause your presence still lingers here.
And it won't leave me alone. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. And you I wipe away all of your tears. When you sleep, I wipe away all of your fears.
You speak
Hassi!
But never cross the line. It's only evidence. So you're burning, flying through the night. So you found confidence.
Najważniejsze dla mnie jest dusze.
But you know that it's not true. Tell me everything's alright.
Łatwo uległaś. Co z tobą? Jesteś rozkojarzona. Żałujesz, że wybrałaś czerwoną kapsułkę? Może. Każdy wątpi co najmniej raz. Chce wrócić do normalności, do beztroskiego życia na wsi. Do tego, co znaliśmy przedtem. Mimo że tamto życie było złudzeniem, to ironia, że można znaleźć spokój w wirtualnym świecie.
Something wasn't right here. Oh, pretty baby, I shouldn't have let you go. And now you're out of sight.
Miejsca bardzo chciałbym pozdrowić swoich znajomych, którzy są ze mną i oglądają tą transmisję, Krzysztofa, Natalię i Paulinę. I chciałbym was też pozdrowić za dobre słowa i żebyście tak dobrze działali cały czas.
Dzięki, Mateusz.
Mateusz.
Młody człowieku, trzymaj się.
Per aspera ad astra.
Tak jest, trzymaj się. Czołem, czuj duch, czuj duch.
Dziękuję bardzo. Do
Just kidding.
But never cross the line. It's only evidence. So you're burning, flying through the night. So you found confidence. Take it back from what's down deep inside.
Najważniejsze dla mnie jest
You say that you got to leave, but you know that it's not true.
bycie.
Tell me everything's alright.
Łatwo uległaś. Co z tobą? Jesteś rozkojarzona. Żałujesz, że wybrałaś czerwoną kapsułkę? Może. Każdy wątpi co najmniej raz. Chce wrócić do normalności, do beztroskiego życia na wsi. Do tego, co znaliśmy przedtem. Mimo że tamto życie było złudzeniem, to ironia, że można znaleźć spokój w wirtualnym świecie.
Something wasn't right here. Oh, pretty baby, I shouldn't have let you go. And now you're out of sight.